Teraz w Tak Taku odjechana promocja. Zero groszy za minutę do wszystkich na numery komórkowe i stacjonarne w sieci Era. Kup starter i dołącz do Tak Taka. Takie rzeczy tylko w Erze. Na porcję świeżego popcornu z gagami zapraszamy dzisiaj o dwudziestej do Telewizji Puls.
Diamentowe oko słonia istnieje i czeka na nas. Gdzie idziemy? Do skarbu. Jutro wkroczymy w legendę.
Wyrusz na poszukiwania legendarnego skarbu. Staw czoło chciwym bandytom. Poznaj Mowgliego i jego przyjaciół. Klasyka w nowym wydaniu.
Witam w dżungli, profesorze Miller.
Księga dżungli. Zaginiony diament. Jutro o czternastej trzydzieści.
Dobry internet powinien być po pierwsze szybki, po drugie szybki, a po trzecie tani. Przyjdź do salonów Orange lub T P, zamów Neostradę dwadzieścia mega od złotówki nawet przez dziewięć miesięcy. Wybierz też plan telefoniczny już od złotówki.
Telekomunikacja Polska.
Chodźcie, dzieci. Wow! To był twój pierwszy rowerek, pamiętasz?
Brud odciska swój ślad na rzeczach, które tak wiele dla nas znaczą. Mleczko Cif z mikrogranulkami szybko usuwa brud.
Mamo, spójrz na moje okulary.
I przywraca czystość, dając przedmiotom zupełnie nowe życie. Niesamowite, ile rzeczy potrafi wyczyścić mleczko Cif.
Cif. Najchętniej kupowana marka wśród domowych środków czystości.
Uważaj na szczypiorek!
Co tu się dzieje?
Bawimy się w ogródek.
A może pobawimy się w kuchni?
O, coś nowego.
To takie specjalne sosy sałatkowe winiary z domowego ogródka.
Zróbmy ten.
Wiosenny ze szczypiorkiem. Doskonale dobrane zioła i przyprawy. Bez dodatku glutaminianu sodu.
Ej, niezłe z was ziółka.
Nowe sosy winiary z domowego ogródka, inspirowane naturą.
Mm, nowe kostki bulionowe Knorr. W teście konsumenckim uznane za najlepsze. Ciekawe, co powie o nich moja rodzina. Pozwoli pan?
Dziękuję.
Teraz twoje zupy docenią nawet najbardziej wymagający smakosze.
Mm. Doskonałe.
Nowe kostki bulionowe Knorr. Smak zawsze na szóstkę.
Teraz w Tak Taku odjechana promocja. Zero groszy za minutę do wszystkich na numery komórkowe i stacjonarne w sieci Era. Kup starter i dołącz do Tak Taka. Takie rzeczy tylko w Erze.
Tylko bądźcie grzeczni.
Babciu, babciu, co się dzisiaj pobawimy?
W dżunglę.
Danonki. Dobre dla dzieci.
Dziewięć, dziesięć. Wygrałem. Wy robicie herbatę.
No chodź. Tata nie lubi tego kubka. Ten. Nie za wygodnie ci?
Dla mamy jedna.
Dzięki.
Mmm, niezłą herbatkę razem robimy. To kto dziś zmywa?
No jak myślisz?
Ja, ale dlaczego ja?
Saga. To u nas rodzinne.
Moja mama ma włosy jak słonko, albo słodka czekoladka, albo iskierka. I zawsze są takie milutkie.
Dzięki firmie Joanna, która daje mi całą paletę farb Naturia Color. Naturia i życie staje się...
Kolorowe.
Dzień dobry! Ludzie! Jest tak wcześnie, a wy już nie macie energii? Czas na zmianę! Stopniowo uwalniane węglowodany przez cztery godziny dostarczają energii na cały poranek. Lugo! To ciastka z witaminami, żelazem, błonnikiem i z pełnego ziarna. Teraz nowy smak! Lugo wielozbożowe! Spróbuj teraz! Lugo! Energia na cały poranek!
Mm, nowe kostki bulionowe Knorr. W teście konsumenckim uznane za najlepsze. Ciekawe, co powie o nich moja rodzina. Pozwoli pan?
Dziękuję.
Teraz twoje zupy docenią nawet najbardziej wymagające smakosze.
Mm. Doskonałe.
Nowe kostki bulionowe Knorr. Smak zawsze na szóstkę.
Miewam dolegliwości wątroby, pomaga mi Esseliv Fosfolipidum Essential. Nie zawsze było mnie na nie stać. Teraz mam Esseliv Forte. Taki sam skład, też pięćdziesiąt kapsułek i tak samo regeneruje wątrobę. Z tym, że Esseliv Forte kosztuje zdecydowanie mniej.
Esseliv Forte. Ulga dla wątroby i portfela. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Przedstawiam wam Delmę Ekstra o smaku prażonej cebulki. Tegoroczny przebój. Będzie pyszna do kanapek?
Pewnie.
I doskonała do jajecznicy?
No jasne.
Delma Ekstra o smaku prażonej cebulki. Smakuje całej rodzinie.
Papier rumiankowy Regina. Super wytrzymały. Teraz trzy miękkie warstwy. Miękki, pachnący, super wytrzymały.
Grasz w zielone? Oczywiście. Pomyśl o włosach, zdrowych i lśniących, o mocnych i zadbanych paznokciach i o gładkiej, elastycznej skórze. Skrzypowita, unikalna aktywna formuła z wyciągiem ze skrzypu i pokrzywy. Wzmacnia włosy, skórę i paznokcie. Skrzypowita. Jesteś piękna. Teraz opakowanie promocyjne, dodatkowe dwadzieścia pięć procent tabletek gratis. Pytaj w swojej aptece.
Diamentowe oko słonia istnieje i czeka na nas. Gdzie idziemy? Do skarbu. Jutro wkroczymy w legendę.
Wyrusz na poszukiwania legendarnego skarbu. Staw czoło chciwym bandytom. Poznaj Mowgliego i jego przyjaciół. Klasyka w nowym wydaniu.
Witam w dżungli, profesorze Miller.
Księga dżungli. Zaginiony diament. Jutro o czternastej trzydzieści.
Godziny szczytu to tylko nerwy i stres. Tego dnia czułam, że eksploduję. I wtedy koleżanka dała mi Persen. Powiedziała, że szybko mnie uspokoi i nie otumani.
Persen szybko uspokaja, nie otumania. Naturalny ziołowy lek.
Persen błyskawicznie ukoił mi nerwy i odzyskałam sto procent kontroli nad sobą.
Persen. Bez nerwów. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Codziennie poświęcasz czas na to, by wyglądać piękniej. A jak dbasz o to, co jest Ci najbliższe? O swoją skórę? Zadbaj, aby wyglądała pięknie, używając mleczka do ciała Dove. Jego bogata, odżywcza i nawilżająca formuła szybko się wchłania, nie pozostawiając lepkiej warstwy ani widocznych śladów, tylko wyjątkowo piękną skórę. Tak niewiele potrzeba, by ją mieć. Teraz balsamy Dove w promocyjnej cenie jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Sprawdź nową promocję w drogeriach Rossmann, a w niej nowość. Dezodoranty Right Guard za dziewięć sześćdziesiąt dziewięć. Rossmann. Dbamy o Ciebie.
Breeze Sense and Spray posiada czujnik ruchu. Dzięki niemu uwalnia świeży zapach Breeze tylko wtedy, gdy wyczuje ruch. Co więcej, jest bardzo wydajny i nie będzie się marnował. Nie włączy się przez następne trzydzieści minut, chyba że naciśniesz przycisk. Sense and Spray z czujnikiem ruchu. Tak, to Breeze.
Poprzeczka jest zawieszona na cztery siedemdziesiąt, a ja mam metr siedemdziesiąt. Jak to możliwe, że skaczę tak wysoko?
Jedną z technik jest wykorzystanie środka ciężkości. Gdy stoję, środek ciężkości mam na wysokości bioder, ale kiedy skaczę, ja jestem nad poprzeczką, a środek ciężkości pod nią. Dzięki temu mogę skakać jeszcze wyżej. Matematyka. Możesz na nią liczyć. Monika Pyrek.
Projekt współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.
Najlepszy zestaw, jaki macie.
Najlepszy zestaw? W Erze jest teraz jeszcze lepszy. Wybierz internet bezprzewodowy Blue Connect, a do tego poręczny netbook już od złotówki. Takie rzeczy tylko w Erze.
Mama wróci dziś później.
No to do roboty.
Śliwki? Knorr, marynata i torebka. Piekarnik nagrzany?
Nagrzany. I już?
I już.
Jestem! Jemy coś?
Knorr Fix danie na dziś z torebką do pieczenia. Soczysty schab w sosie winnym.
Mm, świetnie ci się udało.
Nam się udało.
A jak to zrobiliście?
Tobie też by się udało.
Pyszne i soczyste w każdym kawałku.
Spróbuj tych pieczonych.
Nowe Lay's prosto z pieca. Pierwsze pieczone chipsy ziemniaczane w Polsce. Doskonały smak i siedemdziesiąt procent mniej tłuszczu.
Jakie ubezpieczenie chciałbyś mieć za tak niewiele? Takie? A może takie? W AXA Direct w tej cenie możesz mieć naprawdę pełną ochronę. Sprawdź nas. Zadzwoń jeden dziewięć pięć dwa dwa. AXA Direct. Więcej niż standard.
Mmm, czekoladowy mus. Lindt z dumą przedstawia wyjątkową kreację. Doskonały czekoladowy mus. Kuszący, puszysty, otulony wyśmienitą mleczną czekoladą Lindt. Odkryj świat wykwintnych deserów ukrytych w niepowtarzalnych tabliczkach Petit Dessert. Stworzone z pasją przez szwajcarskich Maître Chocolatier Lindt. Świeże, super wiosenne, mega pozytywne dzwonki na Twoją komórkę. Ściągnij już dziś. Nuta jeden. Melanie Fiona. Nuta dwa. Sugababes. Nuta trzy. Cheryl Cole. Nuta cztery. Rihanna. Nuta pięć. Daniel Bovi and Roy Rocks. Pod numer siedemdziesiąt sześć pięćset pięćdziesiąt. Wyślij S M S o treści nuta, a po kropce numer wybranego utworu. Nuta pod numer siedemdziesiąt sześć pięćset pięćdziesiąt.